Ziomeczku.
Colossus Wall, cześć.
Koloswal, koloswal.
Ale ładnie to wygląda.
Naucz się czytać.
A co tam było?
Kto?
Co tam było napisane?
Kolosus.
Colossus.
Uuu.
Tak, ale to jest z greckiego kolos.
Koloseum.
A z greckiego... A, nie będę z tą rozmawiał.
A z greckiego FooRmaN to
<laughs> Dokończ!
śmieć. Ja zapomniałem, bo ty...
Co się stanęło?
Nie! Tylko nie... O!
O, małe zolu...
O!
A!
To... LOL!
Co jest? Co to?
Wybuchł.
Dobrze, dobrze, że zdechłeś.
Nie, udało ci się sprzątnąć, FooRmaN. Ups.
Kurwa, jak nie wysadziłeś?
No zostaw mnie, ty!
John Cena!
O.
Zły...
<laughs>
Co za zwyrol?
Poleciałem do góry! Dobra, już mi się podoba ta mapa.
Zwyrolu chory.
A ja myślałem, że to Mati.
Nie!
Ej, tu nawet nie trzeba tego buścika. Taki chyba protipek.
Trzeba w uścika wziąć.
<laughs>
Dobra. Co ty tam się nie znasz, ziomek, na grze komputerowej?
O, ty się znasz.
Kurwa, czy umiesz jechać pod innym kątem, nie znasz się, nie nagrywaj tego.
<laughs> A ci powiedziałem. Ej, nie tędy. Chyba muszę zawrócić.
No, zejdźcie, zejdźcie.
No, nie tędy, zawróć. Zawróć.
Dobra, dobra, dobra. Zawracam.
Zawróć, no. Tam naokoło jedź, nie?
Zejdźcie.
To, dobra, już.
Jakby co.
A podrzuca też wam tak śmiesznie autko
Okej.
No tak,
Tak.
co jakiś czas?
Nie, mi idealnie jeździ.
bum, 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 o tak.
Boom, boom,
Oj,
Nie kłam.
boom.
Jezu. Ja spadam.
Czuję się jak na murzyńskiej
Ja
O, fuck.
dzielnicy.
spadam!
Fuck!
Pan.
Ej, trudne to jest.
Fuck.
Co jest w tym trudnego?
Trudne to jest!
No, musisz klikać.
Ja widzę chyba Mattynia.
Musisz klikać E co chwilę.
Nie, ja się czuję, jakbym zwalniał.
Całe. No, zwalniasz?
Ale to co jest w tym trudnego?
No, wszystko.
Padam!
Greatest wallride I've ever seen.
Aha.
No, chciałem powiedzieć, lol, Mati, mówiłeś, że takie proste, a spadasz.
Ale to był Joker.
Ej, ale to naprawdę tylko na tym polega ta mapa, że...
Tak, chyba tak.
Chyba tak.
Dwa okrążenia.
Ale ej, wow, jak...
NAJDŁUŻSZY wallride na świecie.
No w GTA.
Najdłuższy.
Ale to fajnie, że wprowadzili już te nowe samochody do tego.
No fajne.
No, dobra, jakąś większą ekscytację bym
Bardzo fajnie, super.
Nie no,
poprosił.
Zajebiście, kurwa, start!
mi się podoba to.
No mi też.
No.
Mi się podoba.
<laughs> Fajnie.
Dobra, dojeżdżam do końca tego.
Ale to dwa okrążenia są jak coś.
No wiem. Kurde, nie załamuj
Jezu, to jest...
Serio?
mnie.
Ten wallride się nigdy nie kończy chyba.
No, teraz skończył się.
O, zaklepuję ten tytuł.
No, u mnie też się skończył właśnie.
<laughs> Ej, FooRmaN ma zamkniętą mordę przez cały wyścig. Zaklepuję ten tytuł. <laughs>
<laughs> Cichaj, bambo.
Wow!
O, dej.
Dobra, i gdzie to teraz się ląduje?
O, ale suśnia.
Przy punkcie do lądowania.
Dobra, o Jezu, jest tam...
Przy chuju do szczania.
Ja nie widzę!
Nie widzę.
Poleciałem idealnie.
Ty, ja też, prawie.
O nie! Stój, kurwa!
O Jezus, tu trzeba zakręcić.
No.
No przeleciałem punkt!
My bad.
No, trzeba.
Ej, czajcie, jakby się ktoś...
Dobra, drugie okrążenie, guys.
Jakby się wypierdolił na samym końcu?
To co wtedy?
Głupi ryj w końcu.
A to by było piękne w sumie.
To byłoby fajne.
No to byłoby śmieszne, to bym tak ha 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 ha.
No. Ja bym ho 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 nawet zrobił.
<laughs> Hu.
Ho, hi, hi, hi!
Hi, ha, ha.
Ej, czemu te checkpointciki pod koniec są dosłownie obok siebie?
Nie.
No żeby było więcej, żeby ci się wydawało, że to dużo, a tak naprawdę to nie dużo.
Nie. Bo wyścig musi mieć ileś tam jakąś określoną długość i ilość tych checkpointów.
Żebyś nie widział, gdzie jest meta.
A.
I tak się jarasz, że wiesz, o kurwa, o kurwa, o kurwa, nie, stój, ha!
Pam pam parararararam pam
Dobra, stanąłem.
<laughs> Dobra.
pararararam pam pararararam pam.
I teraz najciekawsza część, czyli wjazd na wallride'a.
W wyścigu.
Nie! Ty! Ty gnoju
Proszę.
Ram pam parararararam pam
najgorszy! Nie!
Zrzuciłeś?
Nie zrobię!
parararararam.
A żebyś się tam...
Zrzuciłeś czy nie? Wywalił.
Może tak, może nie, nie
Dokładnie.
Nie wiem!
Nie!
potwierdzam.
Dobra, wychodzę z wyścigu.
Chciałeś mnie wyprzedzić, nie mogłem ci na to
Naprawdę?
Ale chciałem wyprzedzić, a nie bić!
pozwolić. Ale
<laughs>
Nie, dobra.
no, to był twój plan, ja miałem inny.
Okej, spoko, spoko.
A on chciał się bić, no i...
Jezu, Mati.
Będę pamiętał, Mati.
No, wyprzedzał mnie, co miałem zrobić?
Ja też Matiemu tego nie zapomnę.
Ej,
Spokojnie.
Samemu się wyjebać.
halo.
No, Mati czuje...
Miałem mu dać?
Tak, miałeś mu dać.
Gościu, masz kosę. Masz kosę.
No, kosa będzie.
Masz kosę.
No nie
A taką
Dokładnie.
wiem.
wartościową może,
Masz
No
co?
przypeks.
karambicik jakiś.
No.
Jakiś karambicik taki dobry?
O kurwa, ale pięknie.
Ale taki fajny, no. Taki 300 dolarków co najmniej.
Prawie wyleciałem z mapy. Tak.
No to co ty tam robisz, Flotarek?
Super.
No nie wiem, tak spojrzałem i no prawie wyleciałem.
I spojrzał.
Oż ty w życiu.
I koniec. No.
Spojrzał i prawie wyleciał.
Lol, to ja będę... FooRmaN jest pierwszy?
No?
Jak to?
Nie, Mati jest pierwszy.
No to mi pokazuje FooRmana pod Z.
Ja jestem pierwszy. Mi pokazuje, że jestem czwarty i co teraz?
No bo to jest, wiesz...
No nie wiem, dlatego się zapytałem, bo chciałem się upewnić.
No to ci odpowiadam. Nie, nie, nie.
Bo to źle zlicza, wiecie?
A, to dzięki.
Super.
Ej, Jezu, ja się boję, że tak przy końcówce jakoś tak, nie wiem,
No teraz jestem trzeci.
Ja też się boję cały czas, że nie trafię na przykład w checkpoint.
coś się stanie. Tak, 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 tak.
A żebyś nie trafił!
<laughs>
Nie, nie ma takiej opcji nawet.
Ja ci źle nie życzę, ale...
Jak...
Ech.
Przykro mi, trafiłem.
Flotar, która godzina?
Dobra, będę pamiętał.
A spojrzałem, 18:30.
Kurwa, myślałem, że spadł.
A jest! Nie! Ej.
Nie to!
Oj, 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 oj.
Wywalił się?
O, nie.
Wyjebał się!
Już myślałem.
Nie.
Nie, nie. Niechcący E w locie nacisnąłem i mnie wywaliło trochę daleko.
Ty, a co się stanie, jeżeli ja nie wyląduję?
No, tam będziesz miał checkpoint na samym końcu wallride'a.
No, nic się nie stanie, spróbuj.
Aha, ale dobrze, bo wylądowałem. Śmieszne?
Super, naprawdę.
Ja też wylądowałem.
O Jezu! <laughs> Mati, przejeżdżałem obok ciebie.
Dam, daram, dam. A ja właśnie zwycięstwo swoje muszę zaprezentować.
Wjedź w niego! FooRmaN, znaczy się. A, to chciał we mnie chyba wjechać.
Zwycięstwo okupione krwią niewinnych.
No. Tak się, Mati, tak się
Nie, nie,
Nieważne czym.
nie zdobywa zwycięstw.
nie! Nie, nie,
Dokładnie, tak się nie wygrywa.
Tak się nie robi.
nie!
Tak się nie robi.
Życie jest Nobelon.
By JDN010.
To nie nasza wina.
Co? Możesz powtórzyć?
No, przeczytałem nazwę wyścigu.
To był John Doe.
To jest ten...
John Doe?
A, to jest ten galanonim po amerykańsku.
Tak?
To jest Jan
Tak?
No.
Kowalski.
Kowalski.
No, John Doe to się daje na przykład trupów, których nie znasz.
Kowalski Jan.
Tak się nazywa.
Serio?
Kurwa, co się stało?
<laughs>
Ale mnie dziwnie wyjebało!
Jakby próbował zbejcić tam Ty gnoju!
Ale... Ktoś zajebiście poleciał.
Upsi.
Upsi.
A ty próbowałeś mnie dupnąć tam. No.
No tak troszeczkę.
Kurde, a ja zamiast wcisnąć F, <laughs> zamiast wcisnąć F, to
No.
Widziałem to.
próbowałem.
To tu chodzi?
Nie! To chyba nie chodzi o to, żeby zjechać.
Furman, nie, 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 nie.
Chyba nie, chyba nie.
Nie róbmy sobie krzywdy, okej?
O to, jak mam to zrobić?
No Jezu.
No Jezu, Mati!
Daj mi spokój, nie chciałem tego zrobić.
Co? Ej, chyba nie to, Flothar.
No wiem, że nie to.
Gdzie tam trzeba lecieć?
Do góry jeździ.
Tylko... A! No, jesteś pewien? Po co im to mówiłeś?
No tak.
Bądź Polakiem, nie mów.
Dzięki za info.
Co jest? A to trzeba tak bardzo? O kurwa.
No FooRmaN!
Dzięki.
<laughs> Pomogłem ci. Podałem ci pomocne koło.
Pomocną grabę.
Dobra.
Dobra, jak to teraz? Gdzie to tam ma? A, tu, okej.
Fuck you!
No co tu się odjebało?
Co tam się dzieje?
Co się...
Wydarł tą mordę!
<laughs>
Bo spadłem na
No
Jak taka
silnik.
nie!
dziewczynka!
Wow. <laughs>
Bo spadłem na silnik.
Ja pierdolę, aż się wystraszyłem.
Tak?
Co tu się dzieje?
Nie no nie, tak naprawdę to nie.
No!
O
Ale
To jest!
kurwa.
tak jakby się miałeś wystraszyć.
O Jezu!
Miał się przestraszyć, ale się nie przestraszył.
A!
No, rób coś innego poza darciem tej mordy paskudnej.
Jak dodał, paskudnej.
Paskuda. Jaki paskuda.
Paskudna morda.
Paskuda 13.
O kurwa. Daję
To jest mój nick
Ajajaj.
Hayabusa.
na szołapie.
Paskuda 3.
No właśnie widziałem.
Wiem, jadłem. Nie no, znowu do góry, no ta mapka jest pojebana, no.
Tak.
Pa pa ra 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 ra.
Ja widzę, bardzo dobra mapka.
Co? Ej, ludzie.
Flothar się udusił.
Co tam się dzieje?
Nie wiem, ta mapa jest bardzo...
Nie!
No.
Irritating Hogaty!
Nie!
Tak, dlatego ja się krztusiłem przed chwilą.
No! Jak?
Jak go
Jak?
Nie!
wywinęłem!
Nie!
O.
Zrób coś innego. No nie!
Dobra, morda tam kapciu.
Kurwa mać!
W drzewo uderzył jaki typ.
Kurwa!
Ej, ktoś to przejechał tego
<laughs>
Ej!
wallride'a
Ja przejechałem całego.
A wiecie co w tym śmiesznego?
Ja.
Mati uderzył w drzewo, jest prawie 10 kwietnia.
Jezu, nie.
No.
Darek.
Ale że co?
No i co z tego?
To nie jest zabawne.
A, dobra.
A co było 7 lat temu?
To już wiesz, o co chodzi, Mati?
Tak.
Też wiem.
A, no, nieśmieszne.
No, nieśmieszny Darek.
Darek, nieśmieszne.
Nieśmieszne.
No ale czego się spodziewać po nim?
<laughs> Podarku.
Tego chce dziewczyno, ja wiem. Tarzana! Jadę, jadę, jadę. O kurwa, co tu się dzieje? A tam jest, to troluje.
Panowie,
No nie! A przejechałem to!
Proszę, nagle jaki kurwa rozgadany się zrobił.
No.
jak będziecie na moim miejscu, to zobaczycie, jak tam troluję.
Wiem.
Ja byłem już na samym
Przejechałem to
Ja też,
końcu.
już.
mnie już strollowało to.
Mnie
Raz.
No, mnie też.
też.
Nigdy więcej. Jej, znowu mnie strollowało, bo nie widziałem, kiedy się kończy.
Ale... <laughs>
A czemu ja... Co ja mam? What am I supposed to do?
Ej, go, man, don't speak
Masz
Dobra. No okej.
English, please.
wskoczyć na ten dojazdy dalej, na tor.
Ej, ale tam jest, to jest zajebiście.
Na tor trzeba wskoczyć.
Dobra, I know what should I do.
Zwolnić pod koniec mi się zdaje, ale...
Tak, też mi się tak zdaje. Flotarek, proszę, nie spierdziel tego, jestem tuż za tobą, proszę, Flotarek, dobra.
No nie.
Elo.
Dobra, ej, życzyłeś mi... <laughs>
Lecę razem z tobą, mordo.
Dzięki, ziomek.
Mordo.
Sztos. Ale nie musisz mnie pchać w dupę, no.
Siwo. Sztosiwo.
<laughs> Ziomek, no i lecimy znowu razem.
A taki proti potem trzeba tak w chuj na pewnej piździe.
No nie!
Jezu, FooRmaN, wiemy, ja tam już byłem dwa razy.
No! Ta gra mnie troluje po prostu.
Ale nie no, nie pod koniec spirala, tylko trochę dalej. Bo <laughs> ja już tam jestem.
O Jezu.
Aha.
A co Darek? Gdzie jest Darek w ogóle?
No ja już sobie jadę dalej, no kurwa, to jest proste.
Mhm.
Dobra, zamknij tam dupę.
Dobra, dobra.
Morda, Franek.
Fralo, co?
Proszę, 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 wyląduj!
Powolutku, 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 powolutku.
Jest. Jestem.
I tu na pełnej piździe flota trzeba.
Tak?
No bo kurwa,
Jak Dareczek.
O, obstawiam, że nie.
nie dojedziesz do końca.
Dobra.
Obstawiam, że nie, ale ci zaufam.
No to zwolnij kurwa, zobaczysz. Życie cię nauczy.
Zwolnij. Czy <laughs> ty się wydupiłeś właśnie?
Ja nie.
O kurwa!
Okej.
Ej, fajne, to jest takie jakby dwa tory takie spłaszczone.
No.
Niespłaszczone przy sobie bardzo i do góry nogami.
Lol, śmieszne.
No, w sumie fajne, fajne.
No, fajne, fajne. O, tobie, Hogaty, też się udało.
Jak już to przejdziesz. Tak, jestem za tobą zaraz.
Dobra, dobra, dobra.
A Mati jak tam? O nie, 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 nie.
Oż ty w żopu!
O tak, tak, tak.
Prawie jestem nad przepaścią.
<laughs> O nie, nie, nie! O tak, tak, tak. O cześć, Flotar.
Elo.
Dałem radę.
Hejka. <laughs> Co tam słychać?
<laughs> Dałeś radę, to super.
Dałem radę.
To jest jedno okrążenie, nie?
Dwa.
Chuj jebać.
No Jezu, samochodzie, ty!
Jednak nie jebać.
Ej, no...
Co tu się stanęło?
Jezus w samochodzie.
Bo się stanął sobie w bokiem i robi.
Kto?
No
O,
Nie!
samochód.
Huh!
naprawdę. It's
O, tutaj...
Co to ma być?
really, really tough.
No ta mapa jest jakaś...
Wow, ale ona jest fajna.
Ale to mnie troluje, naprawdę,
No
No nie.
troluje mi gierkę.
mnie też.
Dobra, mnie też strollowała ta mapa.
Troluje mnie ta mapka.
Troluje ten typ.
Troluje ten typ.
No dawaj.
A, cześć, cześć Darek.
Hejcia.
Dobra, tyłem jadę. Bo tyłem jest najlepiej.
Cześć Darek, czy ty czasem coś źle nie robisz?
Dobra.
Nie no, robię.
Aha.
Dobra.
Właśnie widzę.
Ała.
To schodami.
Pi, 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 pi. Tak, to są schody takie jakby.
O Jezu, schody. Ej, schody fajne.
Co tam się dzieje, chłopaki, tam u was?
A powiem ci, że są schody.
Super.
Nie!
O.
Powiem ci, że bardzo fajna mapa, Mati.
O!
Dzięki.
Żałuj, że nie możesz dojechać.
Co ta mapka troluje?
O!
Kurwa, no jak się...
Proszę, proszę.
Jedź, jedź, jedź,
O.
Dobra, jest checkpoint!
jedź.
Checkpoint jest!
Mi też się udało.
<laughs> Okej, dobra.
Nie, nie. Jak, jeżeli mi się nie...
Co teraz?
Przeleciałem obok checkpointa.
O Jezu, takie wąskie przejście.
Proszę.
Nie zaliczyłeś?
Nie.
Dobra.
A byłem obok, dosłownie tak...
Ja pierdolę.
A w sumie widziałem, jak to ktoś przejeżdżał.
No, to ja byłem.
Dobra.
Aha,
To ja.
Dobra.
no to witam.
Oh.
Nie!
W ogóle nasze dźwięki w GTA to nie, o,
Co jest z tą mapą?
A!
<laughs> John Cena!
Jeszcze A!
<laughs> Jezu.
To ja robię w ogóle tu.
Ej, to jest trudne, powiem wam, kolejne przejście tu.
No, to jest...
No kurwa!
Tu trzeba... Nie, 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 nie,
Co?
Nie!
nie.
Co?
Nie, ja mam dość.
Ja!
Mam już dość.
Kurwa!
Jestem na tilcie.
Nie mów mi nic.
O, Mati, jesteś tutaj!
You wanna kill.
A tam nie da się dolecieć.
Powolutku, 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 powolutku.
No nie, no gdyby nie był...
No, powolusiu.
Powoli. Będę miał checkpoint zaraz, kolejny.
Gdybym tak daleko nie zaszedł, nie byłbym tu, gdzie jestem, no.
<laughs> Dobra, checkpoint mam kolejny.
Tak.
Nice. Woo!
Już,
Okej.
Hejcia.
No ja po schodach nie umiem zejść, to ja jestem jakiś...
Upośledzony?
Nie, dziaba, dziaba!
No.
O dziabuj! Dziabuj, kurwa! No nie.
Nie.
No po prostu
Chciałem być mądrzejszy, ale jak zawsze wyszło.
na odwrót.
O, FooRmaN, lądujemy na tym samym... Dobra. <laughs> Chciałem powiedzieć, lądujemy na tym samym schodku, fajnie, fajnie.
I Flothar nie wylądował. Siema, Mati! <laughs> Widziałem tylko cień Matiego. Mati to już cień tego gościa, co był.
Furmi! Lecę!
A!
To już nie jest ten sam człowiek.
Nie, nie spychamy się. Jezu.
Proszę, nie rób tak. Na spokojnie sobie.
Nie!
Mhm.
A kurwa jebana!
Dobra.
Jezu, co tu jest?
Dobra.
Kolejne.
Dobra, dobra, na spokojnie.
Co to jest
No
Dobra, mam checkpoincika.
niemożliwa mapa?
nie! No nie!
A Hogaty jest minutę 47.
Nie, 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 nie.
Ale kolejne rzeczy nie są takie fajne.
Mati jak se tam mruczy pod nochem.
Nie, pod nochy.
Pod dochem.
Stój kurwa! O ja
<laughs>
Pod dochem?
pierdolę!
Stój, proszę.
Jebana rasa! <laughs> Nie wierzę w to.
Ale jaka rasa?
No kurwa nie wiem!
No powiedział jaka przecież.
Proszę, proszę.
No dokładnie.
Jebana! <laughs> No nie, no, na silnicek. Ty, to auto ma silniki z przodu i z tyłu, nie?
Ej, tutaj powiem wam, żeby się przydał...
Bo jak spadnę naprzód i na to, to wybucha. No co z tą jest nie tak?
Przydałby się jakiś ulepszony samochodzik tutaj w tym momencie, w którym ja jestem.
A gdzie ty jesteś?
Albo po prostu dobrze... No nie!
Ja jestem w tych kółkach.
Dobra.
Jak? O nie.
Dawaj, Mati. Jest.
Dawaj Mati z kodem!
O.
Mati.
Kurwa jebana mać! Byłem tam pierwszy, jestem ostatni!
Z takim kodem? A to z takim kodem dalej czy nie?
Kurwa nie wiem, jebie mnie to.
Nie przeklinaj tyle.
A chuj, chuj, chuj!
Jezu, jaki on jest toksyczny.
On jest naprawdę retardem.
No.
Agresyw jakiś.
No retardy pi...
Gówno ze wsi się...
Kurwa w butach nie mieści.
O.
O! Dojechałem! Uhu!
O Jezu.
Co?
Nie.
Co tu?
Ej.
Jakie to trudne.
Co to jest?
Flothar, te kółka trudne są, nie?
Ej, ja nie wiem, co teraz zrobić.
No, kółka trudne są. Nie, no są.
<laughs>
I nie powiedziałem tego tak, żeby prześmiewczo, tylko naprawdę są trudne.
No wcale.
Mati, ty...
Ej, przejechałem to. Łatwe to było.
Dobra, co?
Hogaty, jestem za tobą!
No nie, co tu trzeba zrobić?
Trzeba O Jezu, ja się zżygam zaraz.
Czekaj, bo jestem na suficie świata.
Trzeba podjechać.
Jestem na krańcu świata, chłopaki. Co ja mam zrobić tutaj?
Musisz przejechać.
Muszę tam wykręcić.
No ale właśnie nie wiem, gdzie teraz. Teraz jest...
Nie wybuchaj. Dobrze, dzięki.
A bo tu jest meta już.
No i co?
Tylko nie wiem, jak wjechać kompletnie.
I tu się... Ej, ja spadam!
Ciągle spada.
Ej, co się stanie, jak spadnę?
To spadniesz.
Dobra. Okej, udało się.
Lol.
W końcu na coś musisz spaść, nie?
Jadę.
Tam trzeba spaść, czy w powietrzu doskoczyć?
Nie, meta jest na ziemi, że tak powiem.
Ty skończyłeś, Flothar?
No, jestem bardzo blisko, widzę już metę. Nie, jestem uwięziony na dachu budynku, proszę pomocy. Ej, no serio, pomocy.
<laughs> Nie, no nie kurlaj się tak.
Ech.
Nie kurlaj się.
Ej, da się wysiąść z pojazdu?
Tak.
Nie.
Jakbyś włączył tryb GTA.
No nie, jestem uwięziony, nic nie mogę zrobić.
F ciśnij.
No nie!
No dobra, F. A ja bym wygrał to.
Przytrzymaj je. No ale ty to pewnie wygrasz.
Nie, raczej nie.
No nie!
O, kto tu jest? Mati?
No.
Jezu, co tu
Elo?
Ja, co tu się odpierdala.
się dzieje? Zaraz zobaczymy, gdzie jest ta meta. Ona nie jest na dachu?
Nie, nie jest. Bo no, nie miałbyś jakby jak wjechać do niej, nie?
Co się stało?
Na tą metę.
A
Pewnie nie. Jest taka wielka strzałka, która pokazuje chyba metę.
co się stało?
<laughs> O, Mati! Jezu, ja lecę.
Jadymy, jadymy, jadymy.
Ej, proszę, uspokój się, autko.
Co się dzieje?
<clears throat>
No nie wierzę!
No co się stało?
A, tu jeszcze trzeba <clears throat> wjechać, no to nieźle.
Gdzie to jest?
De Kambodża, co za Kambodża głupia.
Dobra.
Wykręć tym samochodem!
Jezu, mój się tak... A ja nie wiem.
Co się stało?
Ja nawet nie wiem, jak to określić, co mój samochód.
Dojechałem, zaliczyło mi metę?
Kończy na pierwszym miejscu, no.
Dobra.
Masz. Czyli meta jest na ziemi normalnie?
To znaczy ona nie jest, ona jest na scenie. Trzeba wjechać jeszcze na scenę samochodem po schodach jakiś.
No show must go on.
Ja pierdziel.
Ale wystarczy, że z tego wyskoczycie. A ja się męczyłem 2 minuty, żeby, nie wiem, w powietrzu gdzieś spróbować dorwać.
Co?
Jaka scena? Gdzie tu jest scena?
Scena, tam jest taki amfiteatr jakby, czy coś.
A, z tyłu. Widzę, widzę.
Tak.
This is a little bit upośledzone troszkę, ale to...
Dobra, dobra, to coś mi robi salta.
No tak jak ty, Darek.
Co?
Wiem.
Gdzie ja w ogóle pojechałem? Nie ukończę tego.
No, ale to troluje!
Trochę tak. Gdzie ty pojechałeś, Floti?
Ja nie wiem, w lewo, w prawo muszę pojechać.
Czekaj.
W lewo, w prawo.
No tu w prawo jedź zaraz. Ale to niżej musisz zjechać. Po co to tak wjechałeś wysoko?
Ja pierdzielę, po co? Ej, ukończyłem.
Pa, pa, pararararam, pam, para.
Wystarczy podjechać na parking.